Dobra, hej, widzowie. Próbuję przejść The Doors. 250 kaski. Jedynie 250 kaski. Już na tym rumie. Już na tym rumie musiała się pojawić. Ej, ludzie! Szymon! <laughs> Co tu jest grane? Szymon! Szymon, patrz! Co tu jest grane? Nie wiem, co tu jest grane, kurde. W poprzednim odcinku zabiłem tego usza. No kurde! Te pilowskie oczy. Bez tekstury. Ej! Usunęli to! Usunęli! Wcześniej była tu lampka. No widzicie, bez tekstury. Ej, powinienem dostać za to osiągnięcie. Przecież poznałem już Jacka. Widzę przecież tu Jacka. Powinienem dostać za to osiągnięcie. Czy znalazłem Jacka tego? Dobra, spadaj, Six. Spadam ci, Six, sprzed nosa. Nie będziesz mnie bił. Już nigdy mi nie dasz fangi w nos. Ła, ha, ha, ha.
Kurde. Ty debilu jeden. Już któryś raz jesteś z rzędu. U mnie. Weź spadaj, gościu. Już trzeci raz ten debil się pojawił. Głupie światło. No, już czwarty raz! Co jest zepsutego w tych doorsach? Raz mi się w ogóle nie chce pokazać, a teraz mi się pokazuje jakby, no kurde, jakby, nie wiem kurde jak powiem. Ale niech spada sobie. Tylko utrudnia grę. Dobra, 50 dajesz. Dobra, lecę z tym koksem. Figura tym razem nie może mnie zabić. Z Minecrafta dźwięk. Nice. Dobra, kaska mamy. Mamy to. Będzie na wszystko, nice. To od razu se jakieś potwory odblokuję. Osiągnięcia. Ja! Dobra, no. Na luzie. Sika i figurę później zabiję se. Ale Sika i figury przecież nie da się zabić. Tylko on pusza w ogóle nie słychać.
Weź, Szymon, to ścisz. Szpital. Dobra, widzowie. Ten klucz zostawiam. Będę go ofiarować. Albo dobra, nie wiem. Zaraz zginę przecież przez te typki. Dobra, ludziska, run, run. Level light. Wykrzyknikiem. Ej, dobra, prosto tylko będę biegł. Biegnąć będę prosto. Ej, ej, bez jaj. Biegnę tylko prosto. Biegłem prosto i mi się nic nie działo. Bez jaj. Pa, pa. Nic mi nie zrobisz. Tu mamy ciemnicę. Tak. Skąd on się wziął? No jak? Przecież weszłem do szafy. Co jest, kurde? Co jest grane? Dobra. Naura, naura.